Dzień dobry, dzień dobry. Takie pytanie od samego początku do Ciebie. W jakim celu rozpocząłeś działalność w biznesie sieciowym lub ewentualnie chcesz rozpocząć działalność w biznesie sieciowym? Bo widzisz, z tego co obserwuję przez ostatnie 12 lat, no to większość osób, które wchodzą do biznesu sieciowego, daj znać oczywiście w komentarzu, czy podzielasz tą opinię, czy nie, to są osoby, które chcą osiągnąć w pewnym momencie wolność, tak? Czyli jakby ich celem dołączenia do biznesu sieciowego jest to, żeby w pewnym momencie osiągnąć wolność. To w różnym aspekcie oczywiście, tak? Finansowym, czasowym, chcą zmienić coś w swoim życiu, chcą zmienić to, co robią w danym momencie i tak dalej, tak? Czyli w pewnym momencie jakby, tak? Budujesz biznes, ale chcesz, żeby to nie on miał ciebie, tylko żebyś ty miał ten biznes i żebyś miał jakby związany z tymi aktywnościami, które zrobiłeś wcześniej, tak zwany pasywny dochód, który w jakimś stopniu daje ci poczucie lub pełną, stuprocentową wolność. No zgadza się czy nie? No właśnie. I ja wchodząc do biznesu w 2008-2009, przełom, musiałem zarabiać pieniądze. Tak? Czyli głównym moim celem było zarabianie pieniędzy. Byłem zmęczony tym, widziałem, jak przez ostatnie 5 lat muszę zapierniczać, robić wiele rzeczy, tak, jeździć po Polsce, sprzedawać, prowadzić swoją działalność gospodarczą, sami wiecie, sam wiesz, jak to jest. I tak naprawdę cały czas goniłem swój ogon. Tak? I marzyłem o sytuacji, nawet nie marzyłem, tak? Tylko wtedy, kiedy to się pojawiła się ta sytuacja, ta możliwość, to po prostu byłem zszokowany, tak, że coś takiego jest. Ja od 5 lat prowadzę swoją działalność, a nigdy o takim czymś nie słyszałem, tak? Czyli, że za raz wykonaną pracę możesz być wynagradzany w każdym miesiącu, w każdym roku i tak dalej. No właśnie, no i jak to było u Ciebie? Dlaczego ja o tym mówię od samego początku, tak? Bo tak jak powiedziałem, to co obserwuję, wiele osób albo znaczna większość wchodzi do biznesu po to, żeby docelowo mieć te dwa parametry w swoim życiu, czyli i czas, i pieniądze. Paradoksalnie, po jakimś czasie działania w biznesie widzisz, że z jakiegoś powodu mechanizm, który jest wdrożony w tej firmie, z którą podjąłeś współpracę, nie pozwala ci osiągnąć tych celów, które chcesz. Pójdźmy dalej. 2008-2009 zacząłem biznes produktowy oczywiście, z jedyną właściwą wtedy firmą, można powiedzieć, w Polsce.
To tak trwało, tak. Później trochę internetowego marketingu, gdzie budowaliśmy raczej właśnie abonamentowe rzeczy, tak, czyli coś, co wprowadzasz człowieka i on po prostu co miesiąc sobie płaci, czy to był software, oprogramowanie, różne usługi. I wtedy już zauważyłem, że wtedy, kiedy człowiek ma dostęp i na przykład co miesiąc sobie płaci jakieś tam pieniądze za dostęp do jakiegoś serwisu, do jakichś narzędzi i tak dalej, to jest to bardziej stabilne, tak, niż kiedy polecasz człowieka do jakiegoś sklepu, w którym może lub nie musi zrobić zakupów. Oczywiście tu jest wiele aspektów psychologicznych, nie będę teraz o tym mówił, bo to nie czas, nie miejsce. Jeśli będziesz chciał, oczywiście daj łapkę w górę, daj jakiś komentarz, daj znać, będziemy to sobie omawiać szerzej, bo po to właściwie jest też ten kanał, tak, żeby Cię informować, edukować przede wszystkim. Tak czy inaczej, zauważyłem, że jest bardziej stabilne coś, co jest comiesięczne, odnawialne, jest to w jakiś sposób przewidywalne, abonamentowe, niż to wtedy, kiedy polecasz komuś jakiś sklep, on tam sobie kupuje, może kupić lub nie musi kupić. Twoja para, że tak powiem, twoja praca, zaangażowanie poszło, a niekoniecznie, tak? Jest tak, że to wszystko przyrasta, tak jak było na początku, tylko w pewnym momencie się kurczy. Ty nawet mocno napierasz i tak dalej, ale w pewnym momencie po prostu to wygasa. I to był 2013 rok, chyba pod koniec. Zadzwonił do mnie mój przyjaciel i powiedział, że jest sytuacja, nowa firma. I ja mówię, no tak, no ale tych firm to było full i tak dalej. No powiedz mi coś innego niż to, co ja wiem. Tak? I on mówi, słuchaj, jest to taka sytuacja, jest to taka usługa, po pierwsze, nie ma magazynowania, nigdzie żadnych wysyłek nie ma i tak dalej. Druga sprawa jest taka, że to jest usługa abonamentowa i to mi utkwiło w pamięci. Abonamentowa. Widziałem i jakby byłem świadomy tego, że to, co wcześniej wprowadzaliśmy, na przykład jakąś tam usługę, powiedzmy na oprogramowanie jakieś internetowe i tak dalej, widziałem, jak to się dzieje, że po 2, 3, 5, 7 miesiącach nawet, jeśli tego się nie robiło, to i tak, i tak te osoby z tego korzystały. Dlaczego? No bo miały narzędzia, z których korzystały i jakby naturalnie odnawiały sobie tą subskrypcję, ten abonament. Tak? No i tutaj zaświtałem, mówi, ale to nie żadna amerykańska firma i tak dalej, tylko polska firma po prostu na polskich potrzebach zbudowana i tak dalej. Ja mówię, super, nie? I od wtedy po prostu zaczęła się przygoda abonamentowa. I powiem tak, od tamtego momentu gdzie teraz akurat już od 2016 roku prowadzę tutaj firmę 7 Play, tak? Chcę Ci o niej powiedzieć dzisiaj więcej troszkę. To od tamtego momentu 2013-14 ja do dzisiaj otrzymuję wynagrodzenie za pewne działania, które wtedy zrobiłem. No, pomyśl sobie o Twojej firmie, z którą współpracujesz dzisiaj, czy jakbyś przez 9 lat nic nie robił, nie robiła, czy byś dzisiaj jeszcze otrzymywał wynagrodzenie, tak? I to nie chodzi o to znowu, żeby jakąś firmę dyskredytować i tak dalej. Ja chcę Ci tylko powiedzieć, bo moja misja jest taka, żeby budować sukces na sukcesie innych ludzi, to jeśli ja znam lepsze rozwiązanie na Twoją wolność, to dlaczego miałbym o tym nie mówić, tak? I znowu, tu nie chodzi o to znowu, ja nie jestem przywiązany, tak, do firmy, z którą ja buduję. Tutaj, jeśli znasz dzisiaj lepsze rozwiązanie, zaraz Ci to pokażę tutaj, tak, ale jeśli dzisiaj znasz lepsze rozwiązanie dla ludzi, nie dla mnie, tak, lepsze rozwiązanie, czyli żeby, co to znaczy lepsze rozwiązanie? To, żeby człowiek w szybszym tempie, tak, doszedł do tych dwóch parametrów w swoim życiu i czasu, i pieniędzy, to dawaj znać. Jest zasada taka, że tylko otwarci otwierają. Tak? I oczywiście ja się temu przyjrzę, sprawdzę, chętnie poznam, bo nie znam. Tak? Bo możemy sobie, mówię, bardzo dużo mówić i tutaj sobie przejdziemy. Mówiłem już wielokrotnie o tym, mam nadzieję, że to widać. Mówiłem wielokrotnie o tym na różnych nagraniach i tak dalej, ale tutaj zrobiłem taką tabelkę, która obrazuje pewne rzeczy. Tak? Mówimy tu stricte o biznesie sieciowym. Jeśli ktoś z Was nie zna, nie wie o czym ja mówię, no to prawdopodobnie nie jest to dla Ciebie to nagranie, no ale myślę, że każdy z Was to ogląda tutaj ten kanał i nagranie mnie w ogóle, no to mniej więcej wie, o co chodzi. Tak? I teraz zobacz. System abonamentowy, tak? Mamy tutaj bardzo prosty plan marketingowy, który jest zawarty w tej tabelce. Wiesz, jakie są plany marketingowe w różnych firmach i tak dalej. Tak jak powiedziałem jeszcze raz, nie chodzi o dyskredytowanie, bo każda firma MLM dzisiaj jest dobra. Tylko pytanie jest, czy jest dobra w związku z Twoją wolnością. Tak? Bo przeanalizowałem multum dzisiaj tematów, multum firm, multum planów marketingowych, czy to są osoby, które tam osiągają sukces. Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. I dzisiaj prawdopodobnie do każdej firmy, do której ja bym wszedł, to jestem w stanie może nie być najlepszy, to nie chodzi o to, ale w każdej firmie zarobić pieniądze. Tak, bo znam pewne mechanizmy, które z tym się wiążą, z którymi rządzą się po prostu poszczególne firmy i gra muzyka.
Tylko że dzisiaj ja mam ponad 12-letnie doświadczenie, ponad 10 lat spokojnie działam prężnie w internecie, mam zbudowane listy adresowe, jakiś tam powiedzmy autorytet, jakąś tam społeczność, jakiś tam followersów, mam jakieś aktywa, tak, do których mogę się odezwać, które mogę włączyć i po prostu cokolwiek bym nie zaczął robić, no to i tak, i tak jakiś tam efekt będzie. Ja bardziej tutaj chcę Ci pokazać z punktu widzenia osoby zupełnie nowej, którą jesteś może lub zaczynasz i marzy Ci się tak, wolność finansowa i czasowa. Zobacz, abonament, patrz. Usługa. Mamy różne pakiety medyczne, nie ma znaczenia, nie chcę Ci teraz opowiadać o tych produktach, bo produkt to jest znowu tylko narzędzie. Tak? Chcę Ci pokazać mechanizm. Jeśli by inna firma miała taki mechanizm, rób w innej firmie. Tak? Jeśli nie ma tego mechanizmu, to się zastanów, czy czasami no, jesteś na dobrej drodze. Tak? Bo zobacz, mamy na przykład pakiet 139 zł. Co to jest pakiet? No to jest abonamentowa opieka medyczna, prywatna opieka medyczna, tak? Za którą sobie co miesiąc płacisz. Znowu, czy co miesiąc korzystasz? Nie. Tak samo jak z OC nie korzystasz codziennie, codziennie, co miesiąc, co rok, w ogóle może nawet nie korzystasz. Z AC samochodu też nie korzystasz, ale masz na wszelki wypadek, tak? Różne masz rzeczy, z których nie korzystasz, a po prostu masz na wszelki wypadek, polisa ubezpieczeniowa i tak dalej. Nie ma znaczenia. Dzisiaj w dobie tego, że przez 2 lata nie mogliśmy się dostać do lekarza, na jesień znowu nie będziemy mogli się dostać. Jeśli oglądasz to teraz, czyli w kwietniu, pod koniec kwietnia, no to jeśli będziesz oglądał to na przykład, nie wiem, we wrześniu, w październiku, no to wspomnisz moje słowa, wiele osób już będzie do tego przygotowana, tak? Nie możemy sobie dużo tłumaczyć i tak dalej, to nie o to chodzi. Ja chcę Ci tylko pokazać mechanizm. Czyli załóżmy, jesteś ty, bierzesz sobie pakiet na przykład 139 zł na miesiąc. Tam masz wiele rzeczy, możesz wejść sobie na stronę 7play.pl, tam w pakiety i możesz sobie popatrzeć, co tam jest, tak? Chodzi o mechanizm. I teraz wyobraź sobie, nie, zróbmy tutaj 3, tak? Bo nie każdy jest w stanie 7 osób polecić do takiego biznesu. Zróbmy 3, tak? Zobacz. To teraz jest tutaj takie założenie, tak, że ty masz 3 osoby, bezpośrednio poleciłeś 3 osoby. Tak? Czyli co to znaczy poleciłeś 3 osoby? To znaczy, że powiedziałeś im, słuchaj, mam możliwość, tak, dzisiaj rozwiązania większości właściwie naszych problemów, czyli większej ilości gotówki. Chcesz mieć większą ilość gotówki? Tak. Chcesz mieć dostęp do lekarza, który nie będzie, jakby nie będzie takiej możliwości na jesieni, to samo co było 2 lata temu? Tak. Są dwa problemy, tak, które są no, palące dzisiaj. A oprócz tego no, wiele osób Ma problemy z ratami kredytowymi i tak dalej. Generalnie większość ludzi dzisiaj szuka dodatkowego źródła dochodu, tak? Czyli jakby z trzema osobami, którymi się dogadasz na zasadzie, słuchaj, możemy coś razem zrobić. I ktoś powie, dobra, jakby to było takie proste, każdy by to robił. No to spróbuj znaleźć te trzy osoby. Albo spróbuj zapytać te trzy osoby, o których dzisiaj wiesz, że to są twoje zaufane. To zobaczysz, czy to jest takie proste. Okej, ale zakładając, że trzy. Każda później ma trzy, te trzy mają trzy i tak dalej. Tak? I nasz biznes, powiedzmy, płaci do szóstego poziomu. To za taką układankę, gdzie każdy ma trzy, masz 3700 na miesiąc w abonamencie. Tak? Czyli te osoby sobie co miesiąc płacą 139 zł, tylko i wyłącznie, nic więcej. Nie zamawiają jakichś innych produktów, nic nie sprzedają, tylko po prostu wprowadziły trzy osoby, które same sobie kupiły dla siebie za 139 zł. To jest bardzo istotna sprawa. Nigdzie nie latają z pakietami, nie sprzedają pakietów, tylko wprowadziły trzy osoby, które mają na swój własny użytek pakiet medyczny. To jest cholerna różnica. Ja wiem o tym, że to jest niezrozumiałe, ja wiem o tym, że 90% ludzi w marketingu sieciowym tego nie kuma, ale no jestem po to tutaj, żeby Ci to wytłumaczyć. Tak? Biznes sieciowy to nie jest latanie z produktem i sprzedawanie. To nie o to chodzi. Tu chodzi o to, żeby zbudować sieć konsumentów, a przy okazji partnerów, którzy też chcą razem z Tobą ten biznes budować. Tak? Budować biznes, nie sprzedawać biznes. Tak? Okej, ale to może nie na dziś. Trzy osoby, czyli masz 3700 miesiąc w miesiąc. Prowizja dwuletnia, bo akurat na ten pakiet jest jakby umowa na 2 lata, tak? No to masz 89,5 tysiąca. Okej, Marcin, dobra, no ale to wiesz, z tego 100% się nie sprawdzi. Oczywiście. Załóżmy, że 90% poszło nie tak, to masz, to 373 zł ci wyszło na miesiąc z takiego układu. Tak? Czyli odliczając te 139 zł pakiet, to masz 340, 240 zł. Załóżmy, że 90% roboty poszło psu na budę. To 240 zł netto, tak, 10% z tego wyszło. No to 240 zł netto masz co miesiąc do budżetu domowego. Tyłka nie urywa, ale jedyne co zrobiłeś, to kupiłeś dla siebie pakiet medyczny, gdzie jesteś zabezpieczony. Możesz zadzwonić, tak, masz infolinię bez skierowań, bez kolejek do lekarza i poleciłeś to i pokazałeś to trzem osobom, jak mają zrobić to samo. Tak. Może nawet nie trzem tutaj, bo 90% nie poszło. Tak? No ale jakby powiedzmy, że tylko i wyłącznie taką robotę wykonałeś. No i masz z tego 240 zł, co daje, no co daje, możesz sobie teraz tam 24 przemnożyć i tak dalej. I teraz o co chodzi, tak?
W produktowym, bo tutaj zrobiłem to takie poglądowe, nie? Pokazywałem to na kilku nagraniach też, teraz nie będę się tam cofał, ale w każdym razie możesz, jeśli ty działasz w biznesie dzisiaj produktowym, gdzie ktoś loguje się do sklepu i robi zakupy, to sprawdź, jaka tam jest retencja, to znaczy ile masz osób tam zarejestrowanych i ile osób co miesiąc robi zakupy, tak? Pokazywałem ostatnio w jednym ze sklepów, mam 3,5 tysiąca osób i jest 5% zakupów. Tak? Ja tutaj przyjąłem 15%, czyli załóżmy z tych, które zostały, że 90% poszło nie tak, no bo nam też poszło 90% nie tak i tym też poszło 90% nie tak, ale z tych 90, tak, jeszcze tylko 15% robi co miesiąc zakupy. To masz 55 zł, widzisz? 373 zł, a załóżmy, jeśli tutaj ten produkt kosztuje 139, to jesteś tak naprawdę na minusie. Tu masz 240 zł na plusie, a tu musisz dorzucić do biznesu. Tak? To jest na 139 zł, tak? Ale mamy przecież pakiety 339 zł. Tak? No coś tutaj. Tutaj. 339, tak? Gdzie masz wszystko. Tak? Masz masę specjalistów po prostu generalnie no, jest opisane na 15 stron A4. Tak? To zobacz. Jeśli by wszystko dobrze poszło i masz 3 osoby tylko, to masz 9100 co miesiąc, tak? No, odejmując tam 139 zł, no to 8900 wyjdzie, tak? Jeśli pójdzie 90% w łeb, no to masz 910 zł. Odejmując tam 300, no to masz 600 zł na miesiąc dodatkowo, tak? A tutaj znowu dopłacasz. Tak jak mówię, możemy sobie tłumaczyć lub nie, tak? Spójrz sobie w swój CRM. I tak jak powiedziałem, tu nie chodzi o to, żeby dyskredytować cokolwiek, tylko chodzi o to, czy to cię prowadzi do twojej wolności. Po prostu. Tylko tyle i aż tyle. A co by było, zobacz, jeśli miałbyś 5 osób. Każdy 5 osób. To masz 146 tysięcy, jeśli poszłoby wszystko ok. Jeśli nie poszłoby, to masz 14 600 co miesiąc. A tu masz 2200. Widzisz różnicę? Tak, tylko masz tutaj 5 osób na 339 zł. To już trzeba więcej pracy wykonać. W ciągu 2 lat prowizja, jak widzisz, to jest prawie 3,5 miliona.
Jeśli tylko wyjdzie z tego 10%, no to 350 tysięcy w ciągu 2 lat, tak? Czyli taką, powiedzmy, lepszą kawalerkę można nawet dwupokojowy w starszym budownictwie da radę sobie kupić mieszkanie. Nie? Także można by było wiele tutaj na ten temat mówić i tak dalej. Ja chciałem Ci tylko to pokazać pod kątem, czy to, co dzisiaj robisz, prowadzi Cię do Twojej wolności. Bo jeśli masz oczywiście lepszy sposób, jeśli masz lepszą machinę, tak, do tego, żeby dać ludziom i żeby mogli po prostu mieć i czas, i pieniądze, dawaj znać. Ja powiedziałem, moim jakby nadrzędnym celem jest to, żeby budować sukces na sukcesie innych ludzi. Czyli jeśli masz maszynę taką, która po prostu daje możliwość realnych, w pewnym momencie realną możliwość uniezależnienia się od systemu i od tego, żeby mieć te dwa parametry, czas i pieniądze, to dawaj znać. Ja dzisiaj lepszej opcji niż abonamentowa na usługach, która jest, no ta usługa, która dzisiaj jest, no, niesamowity popyt jest na to, no to po prostu daj znać. Daj znać, bo ja nie znam. I dlatego cały czas o tym mówię i ci światli, tak, przedsiębiorcy i tak dalej, zastanów się, jak to jest u ciebie. Czy jest taka możliwość, żeby w pewnym momencie zaistniała taka sytuacja u ciebie w firmie, w swoim przedsięwzięciu, żebyś mógł po prostu z tego wyjść i czerpać dochody. No bo rozumiesz, że tutaj te osoby, później te 5 osób, które masz, one mają 5 i tak dalej na przykład, nie? To rozumiesz, że jeśli za 2 lata one będą miały swój pakiet za darmo, to zrezygnują z tego czy nie? No nie zrezygnują. Jeśli będą zarabiały dodatkowe 200, 300, 500 zł, zrezygnują z tego? No nie. Tak. No taka jest prawda. Oczywiście znowu, czy to będzie trwało do końca życia, <laughs> jeszcze jeden dzień dłużej? No nie. Każdy biznes sieciowy jest taki, że w pewnym momencie musisz dokładać tam tej oliwy do ognia, czy tam drewienka i tak dalej. Tak? Dzisiaj akurat o 19 czy tam o 20 jedna pani prowadzi, znana oczywiście z MLM-u, która dzisiaj jest rozwojowcem, można powiedzieć, i kształci kobiety bardziej. To będzie pokazywać, jak przez 12 lat właściwie już nic nie robi, tak, już nic nie robi, a ponad 100 tysięcy rocznie odbiera z produktowego biznesu sieciowego. A co by było, jakby miała abonamentowy? Nie? No właśnie. Czy jest możliwość z produktowego dzisiaj zarobić dobre pieniądze? Oczywiście, ale jak widzisz, musisz włożyć masę więcej roboty, masę więcej zaangażowania No i dla większości nie jest to do zrobienia, po prostu. Tak? Po prostu nie jest to do zrobienia. Dla większości. I tutaj no, nie ma co się oszukiwać, po prostu. Nie? Także daj znać w komentarzu, jak chcesz poznać, jak to robimy, jak to można zrobić i tak dalej. Jest gdzieś tam link poniżej też. Kliknąć, zająć swoje miejsce i tego Cię po prostu wszystkiego nauczymy, bo oprócz tego, co ja tutaj pokazuję, no to mamy specjalną maszynę marketingową, która jeszcze napędza ruch do tego wszystkiego, która pokazuje Ci, jakich masz poleconych, do kogo możesz się odezwać. Oprócz tego automatycznie wprowadzamy jedną osobę pod drugą w projekcie na przykład 3 razy 100, no ale to dzisiaj nie będę o tym mówił, tak? To pewnie słyszałaś na poprzednich naszych nagraniach. Także daj znać w komentarzu, bo tak jak powiedziałem, priorytetem jest, tak? To, co ja robię, priorytetem jest, żebyś ty w pewnym momencie miał dwa parametry, i czas, i pieniądze. A jeśli masz to mieć, no to jeśli ja znam rozwiązanie, które moim zdaniem i mówię Ci dlaczego moim zdaniem jest po prostu lepsze, no to Ci to pokazuję. I to mówię, odstosunkowuję się zupełnie od tego, czy ja prowadzę tą firmę, czy nie. Jeśli masz dzisiaj inne rozwiązanie w innej firmie i możemy przeanalizować, spotkać się na Zoomie i tak dalej, dawaj znać. Priorytet to jest Twoja wolność i wolność Twoich ludzi. Priorytet. Nie ma znaczenia pod jaką firmą. Tak? Trzymaj się. Pozdrawiam, cześć.